By architects, P C or Mac, I don't need no lousy crack. You can be a student or a graduate guy.
Cześć, witam w kolejnym odcinku naszej serii. Dziś chciałbym zaprezentować Wam użycie miarki przy wprowadzaniu. Na potrzeby tej prezentacji wyobraźmy sobie taką sytuację. Załóżmy, że chcemy wprowadzić tutaj kawałek ściany, który będzie miał dokładnie taką samą odległość jak ten wystający tutaj fragment. Wybierzmy narzędzie ściany, kliknijmy w punkt początkowy, następnie wybierzmy miarkę. Ja zrobię to skrótem M. Zmierzmy teraz odległość wystającego fragmentu. Jak widzimy, odległość została uzupełniona w ścianie, którą aktualnie wprowadzamy. Po zaakceptowaniu właśnie narysowaliśmy odcinek ściany o tej samej długości. Wprowadzanie przy użyciu miarki zadziała również z innymi narzędziami Archicada. Może to być przydatne w narzędziu belki czy też balustrady. Mam nadzieję, że taka możliwość będzie dla Was interesująca. Do usłyszenia.
Simply drag and drop them in one second. The project design is always fresh. Parametric objects.